Cześć, chcę Wam pokazać nawigację rolniczą do prowadzenia równoległego na bazie aplikacji agopengps. O tej aplikacji można sobie bardzo dużo poczytać w internecie, a chcę Wam pokazać, w jaki sposób to wygląda w praktyce zainstalowane w moim Zetorku. Prowadzenie równoległe w sumie miałoby oznaczać tak: jak wyjeżdżamy w pole, to praktycznie każdą pracę wykonujemy jakąś maszyną. Ta maszyna, urządzenie zaczepione do ciągnika ma swoją określoną szerokość. Żeby całe pole pokryć efektem pracy tej maszyny, musimy wykonać kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt przejazdów tą maszyną w równoległych, przeważnie do siebie liniach. I teraz co potrafi ta nawigacja? Ona określa pozycję ciągnika z dokładnością no, prawdopodobnie do około 2-3 cm. Za pomocą silnika elektrycznego, który jest tutaj zamocowany na kolumnie kierownicy i przekładni pomiędzy tym silnikiem a kierownicą. Aplikacja może sterować wychyleniem kierownicy, a co za tym idzie kierunkiem jazdy ciągnika. Więc mając zadaną linię, po której ma się ciągnik poruszać, aplikacja jest w stanie tak kręcić kierownicą, żeby ciągnik znajdował się zawsze na tej właśnie linii. I teraz chciałbym zrobić taki test, co prawda na placu manewrowym jeszcze tylko, bo jest jeszcze przed żniwami, nigdzie na polu nie ma ani kawałka miejsca, żeby ciągnikiem pojeździć, nie niszcząc roślin. <clears throat> Więc spróbujemy zrobić coś takiego. Nagrać ścieżkę, po której przejadę, po to, żeby potem spróbować ją odtworzyć w ten sposób, aby ta nawigacja sama poprowadziła nas pomiędzy tymi skrzynkami imitującymi słupki slalomu.
I skończyliśmy slalom. Zapisujemy drugi punkt trasy. Dobrze. Teraz musimy wrócić na start. Ok, wróciliśmy na start. Włączamy autopilota. Załączamy naszą przekładnię i zobaczymy, co się będzie działo. Ok. Załatwione. Wyszło całkiem ładnie.